Niedopuszczalnym jest to, że podczas kiedy pan starosta kupuje sobie nowy samochód za sto kilkadziesiąt tysięcy złotych, zwalnia się ratowników i próbuje się prywatyzować laboratorium, próbuje się
Chciałabym najpierw serdecznie, że przybyliście na to spotkanie. Dziękujemy, począwszy od pani senator, poprzez radnych, pana Stanisława Orzechowskiego, radnego Włodka Brodziuka, poprzez Andrzeja Waszczyszyna, Dariusza Struka, również bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy regionowi. Dziękujemy radiu i telewizji za to, że byli od początku z nami i że są z nami, a także mieszkańcom Ostródy, no i wszystkim pracownikom, którzy przybyli na to spotkanie, nie bali się przyjść, że nas wspieracie, ponieważ dopóki nie istniał związek, żądać dialogu, żeby mówić o szkodliwych działaniach zarządu szpitala i starosty. Dzisiaj możemy powiedzieć, możemy po prostu przyjść i powiedzieć to wszystko, o czym myślimy. Dziękujemy. Dziękujemy.